Przykładzie papierówki, na której zaszczepiłem trzy gatunki innych jabłoń, znaczy innych jabłek. Tutaj właśnie jest papieróweczka, tu mamy tak, tu mamy odmianę. O, tu jest zaszczepiona, o, tutaj na tym miejscu. Tu, widać, tu jest kolor inny. O, tu jest miejsce szczepienia. I tu idzie właśnie ta gałązka do tych jabłuszek. Później jest zaszczepiona tu w tym miejscu, w, w, w tym zgrubieniu. Jest zaszczepiona taka, taka, takie jabłuszko, bardzo ładne. O, będzie wyostrzone. I tutaj mamy zaszczepione też jabłuszko na papierówce. Miejsce szczepienia jest, tu jest jeszcze jeden gatunek na tej, ale to jeszcze w przyszłym roku będzie. Tu jest zaszczepione właśnie, tu idzie gałązka. Tu jest miejsce szczepienia. I mamy jeszcze na papierówce, o, na tej gałęzi, tu idzie, tu idzie gałąź, jeszcze miejsce szczepienia jest w tym miejscu. O, i mamy tutaj takie gatuneczki na papierówce. To jest też chyba jesienne jabłuszko. To możemy listkę wziąć. O, takie jabłuszeczka mamy. Tu podparłem, bo się łamało praktycznie do ziemi, aż wszechmójść. I to jest właśnie papieróweczka. No i tutaj też przy okazji szara reneta jest. Tu mamy gałązkę stąd. Tu mamy jedno jabłuszko. Tu mamy gałązkę. Tu mamy jabłuszko na szarej renecie. Szara reneta wiadomo jaki jest kolor. O. To jest szara reneta. O. I tu mamy jeszcze zaszczepione tu w tym miejscu. Woszczymy, woszczymy. I tu mamy właśnie też jakąś odmianę fajną. Zobaczymy. Też na szarej renecie. Tam już zerwałem. O, tu lecą jabłuszka. Właśnie spadło to, co przedtem dotykałem. Zaraz skosztujemy. Tu mamy jeszcze doświadczenie na tej jabłonce. Tu mamy, o, a zaszczepione ładnie. I tu już mamy owoce. Zaszczepione mamy tutaj takie wielkie, duże jabłuszko ładne. O, pokażemy. Tu jest o, zaszczepiona na tym, na tym miejscu. I tu idzie gałązka. O, idzie gałązka, idzie, idzie gałązka. Tu. O, idzie, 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 idzie. O. I tu mamy jabłuszko.
Czyli to jest zaszczepione na tej gałęzi. I tutaj mamy zaszczepione. O, tu pełno jabłuszek mamy na tym. A to jest malinówka. O, to jest malinóweczka późna. A tu mamy zaszczepione właśnie na malinówce taką odmianę ładną. Zobaczymy, co to będzie z tego. O, tu idzie gałązka, gałązka. O, i tu mamy zaszczepione. I jeszcze mamy... Hmm, zaraz podejdę tutaj. O, tu mamy zaszczepioną. I tu mamy też takie jabłuszko właśnie na tym. Takie ładniutkie. O. Tam. I te dwa. Tu mamy zaszczepione i mamy jeszcze zaszczepione tutaj na tej, o. Tu się ładnie zabliźniło praktycznie. Nie wiem, czy zbliżenie będzie. Nie, nie, bo pod, pod, pod światło. Ale tu się zabliźniło. I tu już mamy, tam jest jeszcze jedno jabłuszko zostało. O, tam widać nawet. Mm, dobra, nieważne, pod, podwiał. No jest, o widać, o. Teraz ewidentnie widać to jabłuszko. Na tej. I tyle. No jeszcze tam, ale tam innym razem podejdę. Tam już na tamtych dwóch jabłoneczkach mam tak samo zawiązane jabłuszka. Yy, I tutaj jeszcze mamy, o! Tu mamy jeszcze ładnie pokazane, jak zabliźniło na gałęzi zeszłoroczny. Jeszcze jabłuszek nie ma na tym, ale prawdopodobnie w przyszłym roku już będą. Tu mamy przygotowane cztery takie wilki na przyszłoroczne zaszczepienie jabłuszkami. Tu jest takie też ładniutkie jabłuszko na tej, ponieważ myślałem, że to jest inna, ale to jest, patrzcie. Idzie tu, idzie ta gałązka i tu mamy jabłuszko takie wielkie. To jest właśnie ten szczep. Dobra, no to na razie to wszystko.